Autokar jeden dwa trzy, dwudziestego szóstego października, ósma jedenaście, klasyczny poranek, piąta rano, kakałko z kawą. Owsa jeszcze nie było, no bo biegam szybko po wstanięciu. Trzy godziny po wstanięciu, no to jest w miarę szybko jak na taki trening, który dzisiaj będę robił, czyli dziesięć minut intensywnie, umiarkowanie. Strefa trzecia tak zwana, próg tak zwany, to nie będzie walka o życie, tylko po tych dziesięciu minutach mam być w stanie od razu przejść do biegania tempem jakieś pięć minut, cztery trzydzieści na kilometr, coś takiego. Spodziewam się, że będę biegł mniej więcej trzy czterdzieści pięć, ale może się to wszystko zmienić. No. No to lecę rozgrzeweczkę. Jest dzisiaj dość rzeźko, ładne chmurki, tak się przejaśnia, raz jest całkowicie szaro, raz jest niebieskie niebo, ale w ręce mi zimno, więc zrobię rozgrzewkę i potem dopiero się rozbiorę. Jednym z powodów, dlaczego taki trening trwa u mnie tylko dziesięć minut, jest to, że bieganie nie jest moją jedyną aktywnością. Treningi triatlonowe są spoko pod tym względem, bo masz różnorodność pracy mięśniowej. Serce tak naprawdę to jest, to są dwie osobne rzeczy. Praca serca i układu oddechowego, a praca układu mięśniowego. No bo jak biegasz codziennie i biegasz właśnie te, dajmy sto kilometrów tygodniowo i masz trzydzieści minut pracy na thresholdzie, później jest wysoka intensywność i pomiędzy tym jest niska, no to masz zajazd w chuj. I jak do tego jeszcze dorzucisz trening siłowy albo jazdę na rowerze, czy to nawet lightowa jazda na rowerze, a co dopiero intensywna, no to po prostu bliska droga do przetrenowania. Czasami to jest choroba, czasami to jest utrata zajawki, czasami to jest po prostu przemęczenie i ile będziesz puszował, no to będziesz puszował, a czasami się rozchorujesz po prostu i nie masz na to wpływu. To jest najgorsze, a czasami po prostu kontuzja cię złapie i chuj, no przerywasz trening, no. Koniec końców, jak przerwałeś trening, to coś poszło nie tak. Możesz mówić, że to jest kwestia tego, że jest zimno na dworze i się przeziębiłeś, bo się co roku przeziębiasz w, na ten, w tym sezonie. No ale przerwałeś trening. Jakbyś pewnie nie trenował tak ciężko, to byś się nie przeziębił.
Więc y, łączenie dwóch planów treningowych u mnie się nie sprawdza. Jak chcę trenować według jakiegoś planu z książki, na przykład Jacka Danielsa robiłem swego czasu, to część treningów muszę skrócić, zmniejszyć, a część w ogóle usunąć, no bo wiem, że aktywność będzie tak czy siak. To jest droga do długowieczności. <laughs> Tak mi się wydaje. Tak myślę. No ja tak robię i się sprawdzę. No może się nie sprawdzę, chuj wie, no w każdym razie ćwiczę. Chodzi o to, żeby oddychać, oddychać, oddychać. Męczyć się. Podnoszenie ciężarów to nie jest dodatek. To nie jest dodatek, to jest obowiązek. To jest najważniejszy trening. Nie możesz być chudym szczurem. Co z tego, że będziesz szybko biegał? Bieganie da ci tylko to, że będziesz szybko biegał. Albo długo i się nie męczył. Albo męczył mniej. Bieganie jest pedalskie. Trenowanie biegania? Co jest kurwa? Tylko na tyle cię stać? dziesięć minut zrobione, tempo takie. Jeszcze nie wiem. Moja relacja z bieganiem jest następująca. Świat jest tak skonstruowany, że jak nie biegasz, to nie jesteś maszyną. Nie, nie ominiesz tego. Bieganie to jest przemieszczanie swojego ciała bez użycia dodatkowego sprzętu. Jedynie buty. Dlatego też używanie karbonowych butów jakiś super, hiper ekstra jest troszeczkę oszukiwaniem, ale to jest jeszcze dozwolone. Natomiast jak nie biegasz, wyobraź sobie e, fifę, grasz w fifę i jeden z piłkarzy ma zablokowaną opcję sprintu. No nie korzystasz z niego. Chyba że to jest bramkarz. No nawet jak to jest bramkarz, stary. Nie korzystasz z niego. Po prostu. Więc biegać trzeba. To jest obowiązek każdego obywatela. Mówiłem to już wiele razy. Jeśli chcesz być maszyną, jeśli jesteś maszynistą i chcesz być maszyną, albo już jesteś, no to dobrze wiesz o tym, że trzeba biegać. Więc dziesięciominutowy trening progu jest tak krótki w porównaniu do planów treningowych, biegowych od najlepszych nawet trenerów na świecie. dziesięć minut biegu na progu to jest minimum, które się robi, nie wiem, w pierwszym tygodniu planu. To wynika z tego, że w sensie ja robię tak jako maszynista, że mam inne aktywności, które również wprowadzają moje serce i układ oddechowy w stan progowy, co nie? Jakbym tylko biegał, no to to jest zupełnie inny temat. Ale na crossficie, na rowerze Też jest wejście na wysokie tętno, szybki oddech. O to chodzi. A trening siłowy? Nie ma takiej możliwości, jeśli chcesz być maszyną, że nie dźwigasz ciężarów. Nie ma takiej możliwości. To jest po prostu niemożliwe. Jeśli chcesz być maszyną, dźwigasz ciężary. I to nie jest kwestia tego, czy dźwigasz dużo, czy mało. Dźwigasz w chuj, najwięcej ile możesz. Stary, to jest... No nie wiem, jak to powiedzieć, no to, to jest na równi z bieganiem. To jest tak samo ważne. Jeśli nawet nie ważniejsze. No ale... O, to jest tak, jeśli chcesz w ogóle być człowiekiem, to musisz podnosić ciężary. A jeśli chcesz być maszyną, to musisz biegać jeszcze do tego. Z mojego doświadczenia łączenie dwóch planów treningowych polega na tym, że z każdego rezygnujesz w jakiejś części. Czasami ego boli, ale pomyśl o tym w inny sposób. Jesteś kurwa maszyną.